Ja jestem zadowolony. Byłem za rządem, jestem i będę.
Ale co, trzynastka przekonała, czternastka, coś innego?
To nie o to chodzi.
A o co chodzi?
O politykę, o to wszystko.
Ale nie.
Przynajmniej jest spokój, a nie taki i nie ma złodziejstwa.
Czy jest różnica pomiędzy Platformą a PiS-em?
Jest.
Jaka najbardziej?
A dlatego, że rozprzedały Platforma.
Platforma co, sprzedała? A co na przykład sprzedała?
No jak? Hutę jedno, drugo, trzecie, zakład. Platforma zrobi.
Czy pan nie chciałby powrotu Tuska?
Nie chciałbym.
Nie ma takiej opcji, żeby... Nie zagłosuje pan.
Nie ma.
A Morawiecki jak sobie radzi?
Daję radę.
Daje radę, może być. A Kaczyński?
Daję radę. I ja uważam, że bardzo mądry i porządny człowiek.
Czy póki się lepszy rząd, czy ten najlepszy według pana?
Najlepszy.
Ten jest najlepszy.
Tak.
A te trzynastki pomogły, czternastki, 500 plus, to wszystko.
No to wie pan, no przydało się.
Przydało się, tak?
Dlaczego nie? No wszystko się przyda.
Zmienił pan coś w tym rządzie, czy nic? Czy wszystko panu pasuje?
Nie.
Tak jak jest.
Pasuje, jest tak jak jest i żeby było jak najdłużej.
A no nie wiem, ekonomicznie się dobrze kraj rozwija i tak dalej. Stoimy dobrze.
No wie pan, nie narzekam.
Budżet nie ucierpi teraz na tym wszystkim.
No nie wiem. Ja to nie jestem ekonomistą.
Nie jest pan ekonomistą. A Duda jak sobie radzi na przykład, prezydent?
Radzi sobie bardzo dobrze.
Jak gdzieś pojedzie na przykład za granicę, to dobrze nas reprezentuje.
Mądry. Tak jest. Nie trzeba się wstydzić za nic.
Wstydu nie przyniesie. Lepszy od Komorowskiego, Kwaśniewskiego.
Panie.
Nie.
Nie ma co równać nawet.
Czy pan nie widzi takiej za dużej drożyzny? Da się żyć.
Nie.
To jest jedna gonka, tak?
Da się żyć i tak. Ja uważam, że to co jest, to co robię, to wszystko robię pod siebie. A tutaj to normalnie
Jakby pan zachęcił głosować, bo pan zapisał będzie pewnie głosował, tak? Jakby bo wybory na jesień.
zapisem. Głosowałem i będę głosował zapisem.
Jakby pan zachęcił ludzi, jak ktoś jest nieprzekonany?
No, <laughs> niech popatrzy na to wszystko, co się dzieje. Robię coś dla Polski, robię. A tamte co robi?
A reszta opozycja robi coś czy nic?
A co robi? Dokucza.
No kurczę tylko. Czyli na przykład ta Hołowni partia nowa, PSL, Lewica.
Nic, nawet nie ma o tym. Nic. Nie. PSL był w rządzie z PO i rozprzedały Polskę.
Czyli PSL też nie ma szans.
Nie.
Dobra, wszystkiego dobrego, dziękuję.
Co?
Czy coś zdrożało?
Ja wiem, nie chodzę specjalnie po sklepie ani nic. To.
Rozumiem. Spożywcze rzeczy zdrożały, czy rachunki, prąd, gaz, jakieś... Nic pan nie...
Tam coś słychać o prądzie, że zdrożał.
Dobra, mam takie inne pytanie. Czy jest pan zadowolony z rządu polskiego, teraz PiSu? Jaki powód?
Zadowolony jestem.
Czy jest pan zadowolony z rządu? Może pan mówić to wtedy do internetu.
Lepiej już nie można było, wie pan, trafić na rząd.
Tak?
Oczywiście, wie pan, bardzo, wie pan, ja panu powiem, nie, ja panu powiem, wie pan, co to jest potencjał Gibbsa?
Czy jest pan zadowolony z rządu, tak? Jaki jest powód? Nie, niech pan opowie.
No to jest, wie pan, <clears throat> tak zwana wartość, która wynika, wie pan, z praw przyrody, gdzie entalpia swobodna, wie pan, <laughs> stymuluje rozwój życia biologicznego, jak i ekonomicznego. Nie ma mowy w przyrodzie o urawniłowce, to jest mit. Niech se pan teraz odniesie to do Unii Europejskiej. Byliśmy kiedyś w takiej wspólnocie, która była pierwszą po wojnie. To co to było, pamięta pan? RWPG.
Ja młody jestem.
No nie, no wie pan, ale no literaturę pan powinien znać.
No tak, no tak, no tak.
Tylko że w literaturę nie pisze, wie pan tego.
Wiem, rozumiem.
No bo pan inne w ten. <laughs> I